Zodiakalne barany w lipcu powinny mieć e, ciekawe doznania. Jakiego typu? Otóż przede wszystkim e, to, co tarot przewiduje dla tejże grupy zodiakalnej, to e, powiedziałabym wykorzystanie, dobre, dobre wykorzystanie czasu, e, jeśli chodzi o wyjaśnianie e, dalekich, dawnych, e, czasami zapiekłych i zastarzałych sporów rodzinnych. To bardzo dobry czas na to, aby barany wyprostowały swoje sprawy życiowe, rodzinne, ale właśnie nawet niekoniecznie blisko siebie, tylko nawet te, które dotyczą dalszych koneksji, jeśli chodzi o rodziny przedstawicieli znaku barana. Chcę również powiedzieć, że z pewnością ludzie, którzy są spod tego znaku, a uważają siebie za, za takich już właściwie przegranych, że nic mnie już w życiu nie czeka, że właściwie to nie wiadomo po co ja funkcjonuję i tak dalej. Czasami Państwa takie widzę myśli tutaj ogarniają i dopadają. To myślę, że właśnie ta grupa e, urodzonych w znaku barana w tym miesiącu zmieni swój światopogląd, dlatego że tarot mówi tak, że okaże się, że na waszej drodze spotka- stanie ktoś, kto pokaże wam, że wy wcale nie jesteście samotni. Ja nie mówię od razu o romansach, ale mówię o takim przekonaniu się do, do takiego bardziej aktywnego, do takiego bardziej lepszego, bardziej, bardziej kolorowego życia. To jest również bardzo dobry czas dla przedstawicielek tego znaku na macierzyństwo, to znaczy na, na decydowanie się na macierzyństwo, włącznie z poczynaniem e, dziecka. Stąd jeżeli Państwo mieli zamiar, panie miały zamiar e, być matkami, to ten czas lipcowy dla Was będzie bardzo sprzyjający i e, to macierzyństwo będzie bardzo dla Was e, udane w całości i tylko, nie tylko dziecko, ale i w ogóle cały okres e, przeżywania dziewięciu miesięcy czekania na potomka. Co jeszcze widać? Otóż mam wrażenie, że niektórzy z Państw, a właściwie z panów, którzy są spod tego znaku, mogą trochę poczuć się jak gdyby na drugim planie. Tarot pokazuje Was jako kogoś, kto zaczyna tracić poczucie wartości jako mężczyzna, jako głowa domu. Ja sądzę, że jeżeli panów taka spotka historia i tak będziecie odbierać swój stan psychiczny, to dobrze by było, abyście panowie zastanowili się, dlaczego partnerka odsuwa was od współdecydowania. Mam wrażenie, że w takich związkach, których dotyczy to, o czym ja mówię, dzieje się chyba nie najlepiej i nie tylko wy w tych związkach czujecie się samotni. To czas na przepracowanie sytuacji. I jeszcze powiedziałabym taką rzecz, jeśli chodzi o przedstawicieli tego znaku. Otóż wszystkie barany zodiakalne które zajmują się zawodowo albo mają po prostu talent ku czemuś, albo zajmują się zawodowo sztuką szeroko pojętą, albo mają talent ku czemuś, mają bardzo dobry czas na udowodnienie swojego, swojej wielkości, swoich prac, swoich, swojej osoby. Jeżeli ktoś z Państwa właśnie teraz stoi przed takim dylematem, czy odważyć się na przykład, nie wiem, zdawać na Akademię Sztuk Pięknych, czy do szkoły aktorskiej, to dla tych, którzy mają tego typu pomysły na siebie, a są zodiakalnymi baranami, to jest bardzo dobra perspektywa, stąd należałoby się w tym kierunku udać. I jeszcze jedna rzecz. Proszę pamiętać, że w waszym daleko pojętym rodzinnym otoczeniu z pewnością jest ktoś, kto jest z innego pokolenia niż państwo są i z pewnością ta osoba udaje, że sobie radzi. Proszę się dokładnie rozejrzeć, bo ktoś z bliskich osób, starszych od was, nie chce sprawiać kłopotów i nie przyznaje się do tego, że bardzo przydałaby mu się pomoc. To tyle, jeśli chodzi o, o barany w lipcu. Mam nadzieję, że zechcą Państwo wziąć pod uwagę te dygresje, które tutaj wynikają z kart. A ja pozwolę sobie polecić nas i polecam właśnie dobra wróżba kropka p l.